Kozy, bo to nie ma innego sensu. Szkoła jest w ogóle bez sensu.
Oglądaliście nowego Drake'a?
Co widzieliśmy?
Live Link.
A, widziałem. Zajebiste.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dobrze. A teraz pytanie pierwsze i zasadnicze. Kto okazał się dziś kretynem i nie odrobił pracy domowej? <laughs> Ha, no, oczywiście. Oczywiście. Wiedziałam. Z wami tak zawsze, no. Może sprawdźmy lepiej listę. Może tym się nie zawiodę. Dobrze. Witkiewicz.
Obecny.
Matejko.
Obsy.
Widzę, ale pytam się, czy obecny. Obecny?
Tak.
Dobrze, pomińmy. Malczewski.
Tutaj.
Mówi się obecny albo jestem. No nie obchodzi mnie, gdzie siedzisz. Naucz się wreszcie. Ech, Krynicki. Krynicki!
Nikifora nie ma! Przeziębił się.
Dobra. Dwurnik jest. Fangor jest. Jest. Dobrze. Pankiewicz jest. Kowalski? Kowalski!
Ej, stary, obudź się. Facetka od polskiego to straszna sucz.
Fangor, co ty tam szepczesz do Kowalskiego? Czy ja ci pozwoliłam się odezwać?
Nic, proszę pani.
No to w zeszyt! Kowalski. Boże, morda jakaś taka niewyraźna. Co wczoraj robiłeś? Pokaż no zeszyt. Pokaż no zeszyt. Dobrze. <laughs> Jezus, to nie plastyka, tylko polski. No oczywiście, bardzo twórcze. Penis na penisie. Ha, nie ma się z czego śmiać. Trzymaj to. Może na czole byś sobie jeszcze narysował, a nie w zeszycie od polskiego. Hańba. Dobrze, zapiszmy może lepiej temat. Uważać tam, co wy tam robicie. Skupić się na lekcji, proszę. Piszemy dzisiaj temat. Dziady, część trzecia, dramat polski. Mam nadzieję, że przeczytaliście Dziady, ponieważ kazałam wam przeczytać w ferie, prawda? Mieliście na to dwa tygodnie. Dwa tygodnie, to wystarczy na taki poemat. Dobrze, to może otwórzmy dzisiaj podręczniki na stronie sto czterdzieści pięć. Mhm. Widzę, że nie każdy ma podręcznik. Jeżeli nie macie podręcznika...
Ej, psst, odwróć się tutaj, ziom.
No przecież to było zadane. Napiszcie u siebie.
Wiesz, Masz ochotę na małe co nieco? Przemo ogarnął zielone. Możemy wziąć Martę i Kaśkę i wiesz, Netflix and chill. Oh shit.
Kowalski. Hmm, Kowalski. Co zrozumiałeś z dzisiejszej lekcji? Hmm? Dlaczego Konrad był cierpiącym poetą? Masz mi coś do powiedzenia na ten temat? Wiesz czy nie wiesz? <laughs> Nie no, oczywiście, przecież to było proste. Nie słuchałeś. Jak zwykle nie słuchałeś. Ja już nie mam do ciebie sił. Pała. Wielka, ogromna pała. Mam nadzieję, że zobaczymy się na następny dzień z twoimi rodzicami. A teraz zostaniesz po lekcji. Mam nadzieję, że to cię czegoś nauczy. A wypiszcie temat. Dzień dobry, Kowalski. Widzę, że jesteś punktualnie. Bardzo dobrze. Hmm, zobaczmy twoje oceny. Matematyka. Pała. Plastyka. Pała. Przecież umiesz tak ładnie rysować penisy. Kowalski, co jest? Hmm, dobrze. Muzyka. Pała. Na moich lekcjach inaczej będziesz śpiewał. Hmm. Biologia. cztery plus. Hmm. No, Kowalski. Anatomia, te sprawy, prawda? Mm, W F. pięć plus. No nieźle. No nie szóstka, ale pięć plus? Wiesz co, Kowalski? Hmm. Żeby zdać mój przedmiot, obawiam się, że będziesz musiał zasubskrybować kanał, obejrzeć zaigranie, dać łapkę w górę. No i co? Widzimy się za tydzień.